Jeżeli masz problem z wyciąganiem nitki z bębenka w takiej maszynie domowej, a nawet przemysłowej, nie wiesz, jak to robisz, kombinujesz, wyciągasz pensetą. Wiem, że z doświadczenia z moimi uczniami na indywidualnych lekcjach, że metody są różne. Nawet jak ktoś ma nową maszynę, to nikt nie sięga po instrukcję, więc dzisiaj pokażę Ci szybką, dobrą metodę, jak tą nitkę z bębenka z maszyny wyciągnąć. Zapraszam.
Cześć, jestem Agnieszka Kułakowska, jestem zawodową krawcową od ponad 20 lat, a także nauczycielką szycia. Jestem autorką e-booków, niebawem nowy e-book dla początkujących, baza wiedzy na start. Udzielam również konsultacji krawiecko-odzieżowych.
Masz włożony bębenek ze szpuleczką. Najlepiej wyciągnąć nitkę z bębenka, zanim dołożysz te wszystkie części, zanim zamkniesz tą klapkę, więc po włożeniu bębenka najlepiej od razu wyciągnąć nitkę z dołu na wierzch. Nie kombinujemy, wiem, że osoby próbują pensetą, próbują jakoś to przyciągnąć. Sposób jest bardzo łatwy. Mamy przewleczoną nitkę przez igłę. Sobie zawsze mam taki nawyk, zawsze w środku wkładam w stopkę tą nitkę. Kolbą tutaj ruszam do przodu, do przodu kręcę. I teraz robi się taka pętelka. Przekręciłam pokrętłem. Górna nitka zrobiła w bębenku, zrobiła takie oczko i teraz górą wyciągam tą nitkę z dołu i mam wszystkie nitki razem i wkładam je na wierzchu. Dopiero teraz wszystko zamykam, więc sprawa jest prosta, nie trzeba kombinować. Wiem, wielu początkujących powie eureka, bo <laughs> wiele osób miało z tym problem, więc mam nadzieję, że ten krótki film Ci pokażę. Pamiętaj, kręć tym pokrętłem tutaj do przodu, taki pełen obrót, pociągnij tą górną nitkę i ta dolna nitka z bębenka łatwo wyjdzie na górę. Można sobie jakimiś nożyczkami nawet pomóc. Jeżeli będziesz widział taką pętelkę na dole i dwie nitki będą na górze. Dopiero jak dwie nitki są na górze, trochę dłuższe nitki, dopiero zaczynamy szycie.
Jeśli podobają Ci się moje treści, uczysz się nowych rzeczy o szyciu z mojego kanału, możesz wesprzeć jego rozwój, stawiając mi wirtualną kawę poprzez Buy Coffee To. Dziękuję bardzo.